Siemaneczko, moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Środa, więc raczej content pewnie będzie dosyć średni, aczkolwiek teoretycznie powinna dzisiaj wyjść ewolucja do naszego pięknego Vidala, więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda właśnie w zakładce ewolucji. Zobaczymy, jaki wyszedł content i zagramy sobie kilka meczów w Rivals, ponieważ wyjątkowo nagrody za Rivals będą dopiero chyba w poniedziałek, także, znaczy w sensie oczywiście na kanale, żeby nie było. Dzisiaj sobie coś pogramy, coś pootwieramy, może coś fajnego trafimy, zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film jest z dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my możemy przejść chyba na sam początek do zakładki ewolucje, bo jest po 19. Okej, no jeśli chodzi o ewolucje zwykłe, to nie ma nic, niestety. Trzeba ukończyć grupę, kurde bele. Jeden mecz kwalifikacji lub finałów i w składzie musi być właśnie ten mój Vidal. No dobra, zagramy sobie po prostu jeden mecz kwalifikacji. W takim razie no chciałem zagrać Rivalsy, no ale jest jak jest. I jeszcze tak zwane ekskluzywne nagrody, dzięki czemu będzie z ST lub SN nawet. A nie, okej, dobra, słabsza noga lub sztuczki, dobra, <laughs> co ja właśnie powiedziałem. No ja raczej będę brał, kurczę, no chyba słabsza noga, powiem szczerze, no jakiś na SPD-ku z 5 sztuczek nie jest mi jakoś bardzo potrzebne. I jeszcze za 4 wygrane Rivals dostaniemy również styl gry plus. Trzeba wygrać 4 mecze Rivals oraz jedną kwalifikację, nie? Więc sprawiedliwe wymagania, myślę. O, 8 3 razy 14 wróciło, pięknie. Nie ma nowych zawodników. No dobra, no to lecimy do 8 3 razy 14. Pierwsza paczka gotowa, zobaczmy, czy zaczniemy od czegoś nieprawdopodobnego. Mam też przy okazji jeszcze dwie paczki za Rusha, więc sobie od nich zaczniemy. 3 razy 84. Nie będzie chyba ikony, te ikony nie mają pierwszeństwa, więc może jest też opcja, że będzie w środku jakaś ikonka. Na sam początek będzie chyba pani Schüller, James i Neves. 2 razy 85, może? Ikona? Hero? O, 7K, ale to pewnie Aljaber, co? Na sam początek będzie Dani Carvajal. No i Dani Carvajal no albo Mostowoj, albo Aljaber. No i bądźmy szczerzy, to jest absolutny pewniak. Kurs 1.01, więc zobaczmy, to będzie Mostowoj 90. Żaden się nie spodziewał, proszę państwa, ale witamy Mostowoja, będzie fajny rating pod przypałkę na przyszłość, bo pewnie zrobię jakiś piki z ikoną na zapas, także nie jest źle. Pierwsza paczka 14 razy 83, nie będzie na razie ikona ani hero, ale jest walkout, a będzie na sam początek Xhaka. Okej, zobaczymy. Jest możliwość, że tego Xhakę nam obróci, a nie, bo jest pojedynczy walkout. Dobra, nieważne, nic nie mówiłem. W ekspresowym tempie, moi drodzy państwo, lecimy do kolejnej paczki 8 3 razy 14. Otworzymy sobie na sam początek wszystkie trzy. Zagramy sobie pierwszy meczyk w kwalifikacjach, żebym mógł sobie odblokować playstyle do pana Vidala, ale najpierw zobaczmy, czy będzie jakaś fajna animacja. No jest walkoucik, to chyba jest Osimhen, jeśli dobrze widzę, tak jest, Wiktor Osimhen, czy będzie walkout podwójny, żeby może jakaś ikonka go obróciła, no znowu pojedynczy walkout. Ostatnia paczka przed nami, mam nadzieję, że chociaż jakiś Blow albo Nedved wpadnie, bo trochę bieda z tych paczek, powiem wam szczerze, leci. Kilka folderów wleciało pod ikonę, no ale nie o to mi chodzi. Na dzisiejszym odcinku mamy informa, okej, z walkoutem, także jest potencjał. To będzie francuska, chyba Renard prawdopodobnie. W środku będzie jeszcze Olise, o proszę bardzo, pasuje do ewolucji, stań się goatem, także fajny traf, a jakaś ikonka na końcu Nie. Ale są 3 walkouty, więc ta ostatnia paczka myślę, że taka można się lekko uśmiechnąć, nie? Także moi drodzy, lecimy do składu i oczywiście gramy pierwszy meczyk w kwalifikacjach, żebyśmy mogli dać tego pierwszego plusa panu Vidalowi. A składem zagramy sobie, moi drodzy, takim. A zamiast Marcosa Leonardo będzie grał pan Dybala, ponieważ aktualnie ewoluuje pana Dybalę. Zacząłem robić Dybalę w jednej z ewolucji. Z racji, że się umówiliśmy, że mogę wydawać FC Pointsy w tej serii na ewolucję, to właśnie to zrobiłem. No i ostatecznie ta karta będzie wyglądała w taki sposób. Takie ładne statystyki 5 na 5, fineski z plusem oraz magnezik. I do tego bardzo przyjemne playstyle, szybkie podania, tiki-taka, szlaczek, quickstep, fałszyki, no i oczywiście drivenik. Także proszę Państwa, mam nadzieję, że ten Dybala nam pomoże w batalii o 10 minut, bo ostatnio tych 10 minut no nie widzimy na tym koncie, nie? Coś tu nie pasi. Moi drodzy Państwo, zanim przejdziemy dalej, to ogłoszenie od partnera naszego kanału, czyli oczywiście Logitech. Z okazji wiosny i tego, że robi się coraz piękniej na dworze, Logitech ma dla Was dużo fajnych promocji na klawiatury, myszki, kamerki, możecie zobaczyć wszystko sami. Aktualnie jest bardzo dobry moment, żeby coś sobie takiego kupić, więc zapraszam Was serdecznie do linku w opisie. Jeśli potrzebujecie bardzo dobrego sprzętu, to sprawdzajcie koniecznie. Jak dobrze wiecie, ja z Logitecha korzystam już naprawdę długi czas, jestem bardzo zadowolony. Słuchawki cały czas świetnie działają, także jeśli macie jakieś braki sprzętowe lub chcecie sobie ulepszyć Wasz sprzęt, link w opisie. A teraz lecimy dalej. Stam, Beckenbauer, Toure Mateus, Maradona, Maicon 90, Bale, Eusebio, Ribery. No dobra, tutaj troszkę widzę, że koledze chyba z pików posypało. No dobra. Nie pamiętam, czy muszę wygrać, czy rozegrać mecz w kwalifikacjach. W sensie, no wolałbym tak czy inaczej wygrać oczywiście, ale też nie chcę, żeby była jakaś niesamowita presja narzucana tutaj. Aktualnie ten Arturo Vidal chyba jedyne co ma to... Jezus, można było to obronić. Aktualnie jedyne co ten Vidal ma z playstyle to chyba szlaczek, <laughs> tak naprawdę. Szlaczek i coś tam jeszcze, bo nie dawałem mu jeszcze tych playstyli typu shop i tak dalej, bo ponoć jeśli da się shopa białego, to nie może być potem ten złoty. Takie czytałem teorie spiskowe, więc nie wiem, ile jest w tym prawdy. No ale zobaczymy, co będzie do wyboru z tego właśnie wyboru playstyli. Myślę, że wtedy będę na pewno już wiedział, co mu dam. Tymczasem Dybala na skrzydełku. Zobaczmy, co zrobi Paulito. Już ma 5 sztuczek, bardzo ładnie. Paweł Dybala, Thuram. Olise, który nie spalił, ale jest Lothar Matthäus. Dobra. Pyk, pyk. Dybala, ale przegiąłem. Przyjmujesz piłkę. Spokojnie, to jest Hernandez. Gerd Müller. Drivenik. To nie był dobry driven. To nawet nie był driven, to był fatalny strzał z mojej strony. Niestety nie wypowiem się na temat meczu Ligi Mistrzów, ponieważ nagrywam to przed meczem Ligi Mistrzów. Aczkolwiek po prostu mam nadzieję, że mój kupon jeszcze będzie w grze. Juventus mi już wszedł, bo postawiłem Juventus pod podpórką. Tak zwany zwycięski Romis. Romis? <laughs> Tak zwany zwycięski remis z Romą. Zobaczymy, jak dzisiaj pograją te drużynki w Lidze Mistrzów. Tymczasem Olise. Coś tu musimy zrobić, kurczę. Na przedpolu jest Thuram. Fałszykiem. Keplen, ale nie było na zielono. O ty! O, obok bramki, na szczęście. No, powiem wam, połowa całkiem, kurczę, ciężka jak na kwalifikację do FUT Champions. Mieliśmy kilka strzałów, ale coś nie możemy się przebić przez tę defensywę. W statystykach 3 do 4 w strzałach. Na razie coś tutaj, no ten składzik nie trybi, ale druga połowa, wielkie odkucie, klasyka. Olise, robimy to, cyk. Ze szlaczkiem strzał, oj, od poprzeczki, nie. A chciałem na zielono i nie trafiłem.
Ciężar. O, co? Nie! Nie, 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 tam kontaktu, nie, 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 tam kontaktu nie było. Nie, no wiecie co? Może jestem ślepy, ale ja tam w ogóle, to było z takim opóźnionym zapłonem, że to jest hit. Lewo góra, Wojtek, ty to bronisz. Ja pierdzielę, ej. Może jestem ślepy, ale to było tak opóźniony upadek, że to jest hit. No, Gerdzik. Na dole jest Dybala, dobra. Paweł, uderzenie. Nie. Salah. Olise. Boże drogi, 2-1, łapiemy kontakt, ale naprawdę przebić się przez ten mur. Olise, fineska, od słupeczka, pięknie. Pięknie, nie spalił Gerdzik, nie spalił, nie spalił, nie spalił.
Bum.
Gerd Müller, tak jest. Wielkie odrodzenie Gerda, mamy to, 3-2. Byle nie stracić bramki. Okej, Ture. Wojtek. Nie, nie, bez karnego jakby. Oj, tu bym, znaczy tu byłby chyba bardziej ewidentny karny niż ten poprzedni. Niedobrze, nie, nie, nie. Nie, nie, wyjazd wybito! Z plusów jest to, że wygraliśmy mecz i możemy dzięki temu odebrać playstyle z plusem dla naszego pana Arturo Vidala. I zobaczmy, co tutaj jest w ogóle do wyboru, czy w ogóle to będzie widać. Jest to, proszę państwa, przechwyty plus, premia do sprintu i szybkie podania. Okej, wiecie co? Ja tu chyba wezmę przechwyty z plusem. Będę miał, to będzie SPDek. Nie potrzebuję premii do sprintu. Szybkie podania na SPO są bardziej potrzebne. Uważam, że przechwyty z plusem na SPD-ku must have. Dlatego wybieramy przechwyty z plusem i do tej ewolucji ładujemy pana Arturo Vidala. Pierwszy pik przed nami, 2 z 5 kart 8-2 plus. Zróbmy sobie od razu z pominięciem wszystkiego, nie widziałem żadnej ikony. No to nie był najlepszy pik. Frimpong i Locatelli. Dobra, drugi pik, zaraz, zaraz lecimy do meczu w Division Rivals. Vitinha, Silva. No dobra, to już o wiele lepszy pik. Potrzebuję foderków pod pika z ikoną, także elegancko. No i przed nami meczyk w Division Rivals. Nagrody tygodniowe już mam wbite, ale jeszcze brakuje mi 6 winów. Spora droga jeszcze przede mną. A oprócz Casillasa będzie również Renard, Cannavaro, Rodri, Totti, Totti, Bonmati, Reiten, Onana na napastnik. Onana. Oj, to nie był dobry strzał, jeśli to w ogóle był strzał. Olise na zielono. Casillas Airlines niestety. Ładnie. Salah, fineska. Casillas tego nie broni. Pięknie. Dobrze, Onana będzie fineski szukać, ale fatalna fineska. Dobrze, Wojtuś. Spalił chyba Olise niestety. A, szkoda, myślałem, że jakoś tam utrzymał się na linii. Thuram. 2-0. Pięknie, za dużo miejsca dostał.
Jaka akcja, Gerdzik. O, ale pograli chłopaki. I karny. Pięknie Olise. Ależ to jest baller, proszę Państwa, dobra. Mohamed Salah, a dupniemy sobie w lewy górny róg. 4-0. No i mamy Rage Quit, dzięki czemu 3 punkty zdobyte do Division Rivals. I chyba możemy też odebrać już skończonego Vidala z haczykiem, także to jest również świetna informacja. I pana Dybale, który już powoli będzie już coraz lepszy. No i również Vidal z haczykiem z plusem. Bardzo ładna karta, 90 obrony, 8-5 fizyki, no wygląda dosyć solidnie. To na zakończenie paczka 5 razy 83+. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, może jakaś ikonka albo też walkout. Niestety, bez rewelacji dzisiaj paczki, bez historii. Hummels, Ake, Rabiocik, Douglas Luiz. Dziękuję Państwu za oglądanie. Widzimy się chyba w piątek, prawdopodobnie, chyba w piątek, coś takiego. Więc dziękuję Państwu za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.